Jeżeli szukacie sprawdzonej i bezpiecznej strony z coinsami ze wszystkimi metodami płatności do FIFA 15 i FIFA World, zapraszam na Solo Gaming. Kod JcobPlay daje wam 5% zniżki, link w opisie, oczywiście polecam. Cześć, witajcie z tej strony Jacob, witam was, moi drodzy, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale, tym razem pełen skład informów Serie A. Pewnie zastanawiacie się, dlaczego nie ma tu wielu naprawdę dobrych zawodników. Tevez, Pogba, Vidal, Handanovic nie ma, bo po prostu ich nie ma fizycznie na rynku. No i to jest problem, bo ten market teraz działa zupełnie nie tak, jak powinien. EA sobie to zniszczyło w 100%, więc ja musiałem tworzyć z tego, co jest dostępne. A co jest dostępne? Diego Lopez na bramce, Glik, Vidic oraz Bonucci na obronie. Widzicie 3-5-2, bo nie ma lewego czarnego obrońcy złotej, znaczy złotej karty Inform właśnie w Serie A. Mamy Guarina oraz Pizarro, jeżeli chodzi o defensywę, środkową pomoc defensywną. Na skrzydłach mamy Mertensa oraz Callejona, potem mamy Pirlo jako środkowy pomocnik ofensywny. Mogę tutaj mieć małe wątpliwości co do tego, no ale postanowiłem, że go tam umieszczę. Mamy także Meneza oraz Higuaina na ataku. No i zobaczymy, jak chłopaki będą się spisywali. Zagrajmy nimi turniej, no i do boju. No okej, mamy pierwszego przeciwnika, jest nim dość ciekawy, albo nieciekawy w sumie. SPO, na SPO mamy Depaya, okej. Callejon. Callejon. Próbuje się tu przedzierać, udało mu się, Callejon. Cóż za akcja tego zawodnika, moi drodzy, mamy 1-0 po przepięknej akcji Hiszpana. No i co mogę tu więcej powiedzieć? Idziemy po zwycięstwo, co prawda to czwarta minuta dopiero, ale trzeba być dobrze nastawionym. I Menez, świetne podanie do Meneza, Menez tutaj musi troszkę podryblować. Udaje mu się to jak najbardziej. Menez schodzi do środka, Menez, Menez! No muszę powiedzieć, że dryblerzy dzisiaj są niesamowici, jak sobie radzą. I Callejon i Menez popisali się genialnymi skillami, jeżeli chodzi o dribbling. No i zobaczcie na to, tutaj jeszcze ominął bramkarza, no i zmieścił piłkę w siatce bardzo, bardzo ładnie. Depay. Oleż to ładnie zrobił Memphis, no i daje naszemu przeciwnikowi gola, nie prowadzenie, ale 2-1. Nawiązał walkę i oby się to do nas źle nie skończyło. I tutaj Guarin, to powinna być bramka i jest to bramka Menez. Znalazł się... Co tam się działo? Tam gdzie powinien i daje nam prowadzenie 3-1. Dwie bramki już tego Francuza, no i to mi się podoba oczywiście. Oj, no i nagle utraciliśmy raport z przeciwnikiem. Czyżby połączenie jego zostało zerwane i powiedział, że to już dość jak dla mnie te 3-1. Zobaczymy. Na razie czekamy na wstępną decyzję od EA. A decyzja jest następująca, moi drodzy, przechodzimy dalej, bo wygrywając ten mecz 3-1. Wow, mamy teraz bardzo, ale to bardzo ciekawy Wellington powraca, no bestia z FIFA 13, fani nawet jest. Wow, gościu ma naprawdę dobre informy i chyba zdążył je kupić jeszcze przed tak naprawdę zmianą marketu.
Ładne podanie do Meneza, czy Menez już na samym początku zakończy? Zakończy tą swoją akcję bramką, pierwsza minuta, no niesamowite podanie od siódemki, nie wiem dokładnie kto to podawał, no ale wykończenie też nie najgorsze. I moi drodzy, prowadzimy już od samego początku. Pizarro tak świetnie podawał. I tutaj Melo się rozpędza, Melo, podanie dobre do Wellingtona, Wellington zatrzymuje tą piłkę i Wellington i to jest bramka 1-1, no bardzo dobre zachowanie napastnika teraz, muszę oddać mu to, no ale to mecz jeszcze nieskończony, a my mieliśmy już swoje okazję. No, Higuain tutaj jest 2-1, Vidic podawał, moi drodzy, no tego się troszkę nie spodziewałem, dlatego braku komentarza tak naprawdę tutaj, no. Zobaczcie na to, tutaj świetne podanie, Vidic utrzymał się przy piłce, no i Higuain tutaj z bardzo bliskiej odległości zmieścił piłkę w 22 minucie do siatki. Mamy 2-1, wygrywamy po raz kolejny w tym meczu. I do Meneza górą, Menez to przejął, Menez i mamy 3-1, niespodziewana akcja. No pewnie przeciwnik nie spodziewał się, że jego obrońca tak to zepsuje, ale my oczywiście działamy zawsze do końca, no i w taki właśnie oto sposób mamy 3-1 w 45 minucie. Dobre podanie i to jest rzut karny, moi drodzy. To jest druga akcja może jego w całym meczu. Guarin. Guarin. Może coś z daleka. Guarin i cóż za bramka! Ło, co zrobił ten zawodnik? Seria środkowy pomocnik defensywny. Wow! No tylko tyle mam do powiedzenia. Ależ przymierzył. Guarin nie dość, że strzela, to przejmuje. I wszystko tu wygląda naprawdę pięknie w jego wykonaniu. I tutaj teraz Higuain, no ty jeszcze bramki tutaj nie strzeliłeś, więc może czas najwyższy. Przynajmniej podać dobrze do Meneza, Menez i to jest kolejna bramka dla Francuza, no. No i moi drodzy, wygrywamy 5-2, genialny występ naszego zespołu. Muszę powiedzieć, że bardzo mi się to podobało, a co najważniejsze, idziemy do finału. Jako że ja miałem wcześniej rozegrany jeden więcej mecz w ten pierwszy początkowy w pucharze i zaczynałem dopiero od drugiego, dlatego teraz po dwóch meczach wygranych trafiamy do finału, ale to były dwa mecze bardzo pewnie wygrane i to mi się podoba. Okej, mamy kolejnego przeciwnika Serie A, jego klub nazywa się I jest to Serie A, jakby nie było. Pirlo, Pirlo dojdzie do tego pierwszy, Pirlo! No i chyba, no, będzie rzut rożny, nie wiem, ale było bardzo blisko.
Menez? Znalazł się? Znikąd nagle nie, Menez, nie ty! No i po 45 minutach mamy 0-0. Nie mamy żadnego celnego strzału na bramkę, mamy 5 łącznie, ale 0 celnych. Niedobrze to wygląda. Jakim cudem, jakim cudem. Ło, to było bliskie stracenia gola. I piękne podanie teraz do Callejona. Callejon tutaj się rozpędza. Callejon. Callejon. I jest bramka, nie wiem kto to strzelił, bo było to mega ślamazarne. Ale jest Pirlo, w końcu się doczekał swojej bramki, miał tyle prób, że jest. No, strzały nie są chyba jego najmocniejszą tutaj fuchą, ale na szczęście, pomimo tego, że odbiło się od pleców Caceresa, trafiamy na 1-0 po świetnej akcji Callejona. No i ciągle wybijamy, wybijamy Dumbie, uwaga, kryć tutaj, uwaga na Dumbie, bo to jest zdecydowanie najgroźniejszy zawodnik w tej drużynie. Guarin. Guarin i poprzeczka, ależ uderzenie. Ależ to poszło. Ależ to poszło i moi drodzy, tak jest, udało się wygrać puchar właśnie pełnym składem informów Serie A. Oni idą świętować, my chyba też powinniśmy, tak czy inaczej, bardzo fajnie mi się grało, naprawdę skrzydła genialne, atak genialny, Higuain może troszeczkę gorszy i SPO jednak Pirlo to tak średnio się sprawdzał tam, natomiast Guarin świetny zawodnik, Menez, tak jak już mówiłem, Mertens, Callejon, bardzo dobra obrona, pomimo tego, że byli wolni, dawali jak najbardziej radę. No i co? No jestem zadowolony. Także dziękuję wam bardzo za dzisiejszy odcinek, mam nadzieję, że wam się podobał, jeżeli tak, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i widzimy się już jutro w kolejnym odcinku na YouTubie, jaki będzie? Jeszcze nie wiem, ale na pewno jutro się dowiecie. Trzymajcie się i na razie.